Około dwudziestu pięciu pań skorzystało z krótkiego kursu samoobrony, które wspólnie zorganizowało Rawickie Starostwo Powiatowe, Zakład Karny i Komenda Policji.
Dzisiaj nauczą się instynktownych reakcji obronnych, e, między innymi wykorzystywania swojego ciała w sytuacji zagrożenia. E, Nauczą się, jak pracować w systemie Explosive Self Defense System. To jest taki system stworzony dla jednostek specjalnych i formacji mundurowych. E, I dzięki temu nauczą się też wykorzystywać wszelkie możliwe sposoby i narzędzia, tak zwane zaimprowizowane środki obrony. Czyli
W jakich sytuacjach może im się to przydać?
w sytuacji napaści, w sytuacji rabunku, w sytuacjach zagrożenia zdrowia i życia. Będą pracować też głównie otwartą dłonią, dlatego że otwarta dłoń aktywizuje wiele zakończeń nerwowych i dlatego jest to jeden z najlepszych systemów, jeżeli chodzi o nauczanie kobiet takiej praktycznej nauki obrony.
Czyli to nie jest tak, że tylko tak naprawdę przeszkolona, dobrze kobieta może się obronić. Każda z nas to potrafi.
Każda z pań ma takie możliwości, jej ciało potrafi zareagować w sytuacji zagrożenia i ma takie możliwości. Nie trzeba wiele lat ćwiczyć, nie trzeba wielu systemów znać. Wystarczy tak naprawdę dotrzeć do swojego wnętrza i wykorzystać to, co ciało pozwala w sytuacji jakiegoś realnego zagrożenia.
Boli?
Boli.
Dlaczego pani tu jest?
Yy, zawsze się może przydać.
Czuje się pani zagrożona?
Yy, to jak na razie nie, no ale dużo podróży, no to może coś wyjść.
Trzeba przyznać, że panie pod koniec kursu dzielnie radziły sobie nawet z kilkoma przeciwnikami. Na zakończenie warsztatów organizatorzy wręczyli paniom kwiaty i zaprosili na poczęstunek.